No dzień dobry, no witam. Naładowała mnie to energią ten poprzedni dzień. Znaczy poprzedni dzień. Jutro odwiedzi nas krytyk. O nie, zrób wszystko, żeby wszyscy nas usłyszeli. O nie, czy dzisiaj będzie krytyk? O mój Boże. Mam kolejny poziom. Jej, nowe zdolności dostępne. Woo! <laughs> O kurde. Wyuczony, zdobywasz dodatkowe punkty umiejętności. Przytrzymaj shift, aby rozmrozić produkt podczas krojenia. A ja mogę wybrać sobie, wybrać zaznaczone. Czy ja mogę którąś z tych rzeczy, okej, zdobądź tylko 3 punkty umiejętności zamiast odblokowania zdolności. Magiczny dotyk, otrzymaj magiczną różdżkę, która usunie wszystkie plamy i odłamki. O, to jest dość szybkie. Mogę biegać. Talerze nie mogą się potłuc, butelki nie mogą się potłuc. Podnoś i przenoś gorące produkty w rękach. O, to wygląda coś fajnie. Dokonaj zwrotu, aby nikt nie utracił aby nie utracić punktu sławy. Wizja termalna. Poznaj temperaturę produktu przez zamknięte oczy, przez zamknięte drzwi piekarnika. Podnoś i odkładaj przedmioty z większej odległości. Ja wiem, czemu odwaliłem! Kurde, ja poprzednio tego pstrąga na patelni robiłem, a on przecież powinien być robiony w piecu. On to jest pieczony pstrąg, co za debil. Wszystko, wszystko jasne. Ta zdolność jest rekomendowana dla nowych graczy. Je tam. Na razie nic nie używam w ogóle mrożonego. Jezu, ile tych jest. Kontrakt, zmniejsz wymagania krytyka. A to mogę go przekupić, a nie to kontrakt nazywacie. To jest przekupstwo. Cofnięcie czasu, analiza danych, ciężki dzień, rozpoczynasz dzień z dwoma dziennymi wyzwaniami zamiast jednego. Daleki. Mi się to najbardziej podoba. Wybierz zaznaczony, jazda. Okej, mam 3 punkty umiejętności. Goście płacą więcej zadania. Wydaje mi się, że to jest dość dobre. Jak to mam zrobić? Nowy poziom? Cyk, okej, dobra. Zdobędziesz 10, 30, 60% punktów gotowania więcej za wydane dania. Nagrody za wyzwania. No to jest na pewno też dobre. Czyli cyk. I nagrody wyzwania dziennych. No okej. Kuchenne dekoracje kosztują, nie chce mi się dekorować. Więcej doświadczenia za gwiazdki dań. No i to. I lecimy z tematem. Odblokuj przepisy. Barszcz ukraiński albo kotlet wieprzowy z pieczonymi ziemniakami. Robimy barszcz, bo to ja tak od razu mam odblokuj przepisy. A jak mam to zrobić? Halo? Przyjrzyj się daniom i wybierz... No ja bym chciał to. Jak mam to wybrać?
Tak? O, tak, dobra. <laughs> Tego nie wiedziałem. Będziesz potrzebować nowych składników, aby przygotować danie. Znajdziesz się w sklepie lub na półkach. Szukaj. Okej, szukaj na półkach lub w sklepie, aby znaleźć przepis burak. Okej, są. Marchewka, nowy składnik to pietruszka, możesz go znaleźć na półkach w sklepie. Pietruszka. Wszystko jest. Dzisiaj mamy wspaniałą okazję, by zdemonstrować swoje umiejętności. Dzisiaj przychodzi do nas, proszę Państwa, krytyk za około 4 godziny. Zdolności, umiejętności, bo ja miałem jakieś informacje odnośnie przepisu, a nie, to po prostu dodało mi to. No dobra. Ja nie mam drugiego garnka, by się przydał, żeby mieć na drugą zupę. Czy ja mogę tutaj kupić? Nie, to jest 4 lipca, zdolności, informacje, ustawienie rozgrywki. Nie, nie mam tu żadnego sklepu, żeby kupić sobie nową rzecz. Na to wygląda. Albo nie umiem. Ta gra mi tego nie wytłumaczyła wprost. No dobra, coś czuję, że od razu wleci pewnie tam... <laughs> Siemanko Kasper, dziękuję bardzo za powodzenia z krytykiem. Pozdrawiam serdecznie mojego moderatora. I teraz tak, mam tutaj... Przez całą noc sobie leżała pomidoróweczka, ale myślę, że jej to <laughs> nic nie przeszkodzi. Pomijamy fazę przygotowania i mamy pierwsze zamówienie. Jest to łosoś. Lecimy z tematem. Cyk, mamy łososia. Jezu, łosoś się zbagował. Nieistotne. Położymy go sobie koło cytryny. Na pewno nie zmieni to żadnego smaku. Kurde, dobra, najpierw na blat. Cytrynę położę tu. Też sobie leżała cała przez cytrynę, chłopie, cytrynę przez noc, ale myślę, że wszystko będzie ok. Litr wody na pewno na ziemniaczki, ja tu wszystko ogarniam. Mam nadzieję, że mi jakiś powie to, kiedy będzie krytyk, żeby mógł się bardziej sprężyć, zmobilizować na to. Dobra, jest woda. A, do garnka mogę... To jest z ziemniakami, nie? Tak, sól 20 gram do wody oczywiście. O, cyk, zmień na 10, raz, dwa. O, nie zmieniło. Teraz nie wiem, ile tam już jest. No trudno, dobra, nieważne. I dwa ziemniaki. Dwa. No i chuj. <laughs> Wody nie ma. Soli nie ma. Jak na przyjście krytyka, to nam świetnie idzie. Idealnie. Dobra, jest litr. Jest liter. Jeszcze raz są sól. Zmień gramaturę na 10 i raz i dwa. Dobra, teraz przynajmniej mam pewność, że dobrą ilość soli tutaj dałem. Teraz ostrożnie, żeby nie wylać. Dwa ziemniaki. 1, 2. No i po ziemniaku. Trudno.
Po kolejnym ziemniaku. Mogę go podnieść z ziemi? Myślę, że nikt nie będzie miał problemu z tym. Mogę. No nie będziemy przecież marnować jedzenia, nie? Wiadomo, że nie. Dobra, są ziemniaki, je przez 120 sekund trzeba gotować, ale to odpalę razem z łososiem, bo na obu stronach trzeba go smażyć. Patelnię, proszę Państwa, patelnię. Gdzie jest patelnia? Jest patelnia. Na patelnię olej w ilości 10 ml. Cyk. Nie umiem obsługiwać się tą grą. I cyk. 10 miało być. Dobra, będzie 16. Będzie 16. Tłuszcz jeszcze nikomu nic nie zrobił, prawda? Prawda. Czarny pieprz i co tam jeszcze jest? Bo nie widzę. Sól po 5. Czarny sól. Czarny sól. Mhm. 5. Cyk. I sól biała. Nie sypnąłem, bo chciałem zmienić najpierw gramaturę na 5. Cyk. I to jest wszystko. To prawda. Deski nie będę smażył, ale za to będę smażył. To, dobra. Minutnik ustawiamy na ile? Nie umiem ustawiać minutnika, dobra, na 60. Cyk. I odpalamy maszynę jedną i odpalamy maszynę drugą. I niech się dzieje. Mogę sobie w tym czasie pójść po talerz. Jak widzicie, świetnie mi idzie wynoszenie tych talerzy stąd. O, tym razem nie zbiłem. Jest fajnie, jest dobrze. Położymy sobie na tym usyfionym blacie, aczkolwiek nie widziałem opcji, żeby umyć sobie ten blat. Chętnie bym to zrobił. I idziemy. Filet z łososia się robi. Jeszcze troszkę się niech robi. Z każdej strony po 60 sekund. I to chyba wszystko, co to jest, nie? Olej słonecznikowi, połóż na talerz, podawaj na gorąco. No i to jest fajny przepis. To jest króciutki przepis, to jest fajny przepis. Z pewnością nie jest zbytnio trudny, ale trzeba czekać. Dobrze, już przekładam. Już przekładam tego. O nie, nie, nie tak to miało wyglądać. Znowu będę miał problem, żeby go przewrócić. Oh yeah! Za pierwszym razem, dobra. Niech się smaży dalej. Cicho tam minutnik. Ziemniaczki się robią, czy się... O nie! Ja ziemniaków nie robię, tylko robiłem zupę, podgrzewałem. Come on, nawet ją przegrzałem.
Kolejne faux pas, a tu zaraz przychodzi, jak to się nazywa? Krytyk. Krytyk przychodzi, a ja kolejne błędy robię. Łosoś zaraz gotowy, a ziemniaki nie będą gotowe. Skandal. Jak tak można pracować? Jak to można takie rzeczy wydawać ludziom, gdzie przyjść coś zjeść, coś dobrego, spędzić dobry czas w mojej restauracji, a co? A ja robię takie rzeczy. Skandal. Jeszcze się robi. Ziemniaczki się robią. Czy ja może najpierw powinienem zagotować tą wodę, a potem wrzucić ziemniaki? To ma jakiś sens, czy nie? Brzmi, jakby miało sens, prawda? Nie, zobaczymy. Ostatnio dostałem 5 gwiazdek za tą wspaniałą potrawę. Filet jest już prawie gotowy. Już? Dobra, jest. Zapomniałem, że mam umiejętność chwytania rzeczy w rękach. <laughs> Ale ziemniaki nie są gotowe. Skandal. No, mogę wyłączyć to. Ziemniaczki się jeszcze robią, ziemniaczki się jeszcze porobią. A ja mogę sobie, nie wiem co, wyrzucić talerz. Bo jak widzicie, niezbyt dobrze wychodzi mi noszenie talerzy w tej grze. W ogóle noszenie wszystkiego, jak widzicie, wszędzie jest brudno. Ale nie potrafię tutaj posprzątać. Uznam, że to nie jest mój problem. I nie moja wina. Tak chciałem to nazwać. A ziemniaczki dochodzą. Niedługo będą, też mam w oczach w ogóle miernik ziemniaków. Dzięki mojemu skanerowi mogę widzieć, czy są już dobre, czy nie. I zaraz będą. Cyk, cyk, pięknie. Ja bym chciał tutaj ziemniaczka w cyk, w rękę, w wrzątek, nieważne. Jestem tak dobrym kucharzem, że nikt na to nie patrzy. Trochę smutne wydaje mi się to danie, aczkolwiek chyba wszystko w nim jest. Zaraz zobaczymy. Coś komuś nie pasowało, ale nie wiem co. Uwagi gości. Za dużo oleju. Sacre bleu! Ale faktycznie, przelałem. Krytyk przyjechał, o nie! O nie! Co ja teraz zrobię? To zamówienie krytyka. Krytyk zamówił barszcz? Tak, prosty barszcz ukraiński. No trudno. W sensie dobrze. Nie wiem, jak wylewać, więc wylewam w ten sposób. Cyk. Ile tam potrzebuję? Rosół skóry 1000 ml. To jest w ogóle śmieszne, że rosół skóry w tak prestiżowej restauracji wlewamy z kartonu po prostu. <laughs> <laughs> Alan! Tam się pokaż. O nie, ja nie mam rosołu skóry. Jak ja mam zamówić rosół skóry? Gra mi nie powiedziała, jak mam to robić. O nie! Nie mam jak zrobić rosołu. W sensie... Może jak otworzę teraz lodówkę będzie? No nie, no nie ma, no. Co ja mam teraz zrobić? Mogę zamknąć biznes i już więcej nie przyjdę. Nie pozwól mu tak długo czekać. Nie! Ale jak ja mam rosół skóry, gro? Ta gra nie ma sklepu, albo ja nie widzę, żeby miał. Miało? Nie? Tu nie ma sklepu? Może tu jest? Może tu jest rosół skóry? Nie, to jest wiadro. Nie ma rosołu skóry. Jest to dość problematyczne. No nic. Myślicie, że jak wrzucę nam śmietanę, to kolega się obrazi? Inaczej na talerz i mu wydaj. Myślę, że można się pogniewać, ale chuj. Zrobię to 200 <laughs> z taką ilością tego. Sól 20 gram, proszę bardzo. Lecimy z tym. Mam nadzieję, że się nie osram. Raz, dwa, proszę bardzo. Mogłem trochę zmniejszyć gramaturę, żeby nie było to zbyt aż tak niedobre, ale wiecie co? Mam to gdzieś. Proszę mi z tym łososiem stąd wyjść. Czarny pieprz, 20, pięknie. To nie jest moja zupa, to jest moja zupa. Już bym... Cyk, cyk. Co tam jeszcze jest? Halo? Buraki, 600 gram. No w barszczu powinny być buraki, no nie będę się z tym kłócić, nieprawdaż? Gdzie jest burak? To jest pomidor, to jest burak. 2, 3, 4, 5, jest 600, cudownie. Co jeszcze? Cebula 120. W ogóle też tam mam ekran, nachodzę tu w tą i we w tą. Cebula 120, to z tego co pamiętam to jest jedna cebula, 120. Nie wpadła do środka, ale krytykowi też należy się z ziemi. No kurde, włóż to do gara. Nie! Cyk. No wejdź do środka. Dziękuję bardzo. Marchewka 70. Gdzie jest marchewka? Tu jest marchewka. Jedna marchewka, ledwo wlazła. Pietruszka 80 gram. Czy ja mam tu jakąś pietruszkę w ogóle? Chuj, nie ma pietruszki. Dawaj to na palnik. Będzie najlepsza rzecz na świecie. Tu mam liście pietruszki. A tam jest 60.
Co ja mam tak po jednym listku mu tam wkładać? To chyba was posrało. Czy to taka... Czy ja mam jakąś pietruszkę? Nie, mam koperek. No halo, no. Czy ja coś nie ogarniam w tej grze? Prawdopodobnie. Jest to wysoce prawdopodobne. Dobra, dam mu 4 gramy pietruszki i niech się stra. Na pewno mu wyjdzie. Na pewno będzie zadowolony. Czy to jest wszystko? To jest wszystko. Przelej... Okej. Gotuj na 120. Czy ja nawet nie muszę tego blendować? Czy ta gra jest jakaś nienormalna? Ty. Niech się dzieje. Przelej płyn na głęboki talerz, postaw gorące. Podawaj gorące. Czytać nie umiem, ale to nawet nie trzeba blendować tego. Przecież te buraki są w całości, ta marchewka jest w całości. No dobrze, no nie będę się... A kurde, a jak wyrzucę to do śmieci, to sobie spawnuje mi się w lodówce nowy? Czy to był mój błąd? Nie, to nie był mój błąd. Nie wiem, kurde, jak wejdzie, nie? Jak wezmę sobie łososia, to te łososie zostają w tej lodówce w magiczny sposób. A ten rosół się nie zespawnował z powrotem. I tu jest pewien zgrzyt, bym to nazwał. Pewien zgrzyt. No trudno. I nawet nie muszę tego blendować. No, myślę, że krytyk będzie bardzo krytycznie nastawiony do tej potrawy. Ale przynajmniej nie zbiłem talerza. To jest jakiś sukces. To jest jakiś sukces na pewno. Mamy 50 sekund. Normalnie to bym chciał tu posprzątać, ale nie mogę. Mogę w międzyczasie mu wrzucać trochę <laughs> pietruszki do środka. Cyk. Żeby mieć co robić. Cyk. <laughs> Zupa z sikami. Myślę, że można byłoby nazwać tą potrawę zupa z sików. Nie wiem dlaczego, ale cebula się przegrzewa. A marchewka się w ogóle nie robi. Liście pietruszki też się nie robią. Ale wiecie co? Nie będę się tym przejmował. To jest tylko krytyk. Co on myśli, że to nawet nie jest książulo. Jakby to był księżulo, to chociaż trochę bym się zastanowił nad tym, żeby zrobić to dobrze. Ale jak to nie jest książulo, to mam to autentycznie gdzieś. O, już się zrobiła, już się zrobiła. No jest pięknie, nie? Wygląda... No ja bym to zjadł. Wy byście to zjedli? Ja bym to zjadł. Niech tam wszystko wleci. O, o. Czy to nie wygląda na najlepszą zupę, jaką kiedykolwiek widzieliście? Czy to jest piękne? To jest wspaniałe. Nikt taki dobry nie zrobi. Ja bym chciał nawet zrobić z tego zdjęcie.
To jest po prostu jakaś wspaniałość. Zrób zdjęcie. Czy to nie będzie najlepsza miniaturka na świecie? Mogę nawet udostępnić to na Twitterze. Na Xie w sumie. Lecimy z tym! Muala, dokładnie, to jest muala. W smaku jest chujowa. Czas realizacji jest zajebisty. Całościowa punktacja? No mogło być lepiej. Chuj nawet mi nie dał napiwku. Czajcie to? Krytyk od razu zauważył twój brak umiejętności. To było pewne, że ci się nie uda. To po co tutaj zawracacie gitarę jakimś krytykiem, skoro od razu myśleliście, że mi to nie wyjdzie. Mogliście go od razu odprawić z kwitkiem i tyle. Nie byłoby problemu. A tak? A tak jest problem, no. Ostatnio zjebałem tego pstrąga na całej linii, więc muszę się teraz poprawić, że tak powiem. Jezu, znowu coś zepsułem. Mamy pstrąga. Co tam idzie do niego? Pieprz w ilości 5. Pięknie, cyk. Sólu też w ilości 5. Nawet nie muszę sprawdzać, jestem tak dobrym kucharzem. Proszę bardzo, 5. Cyk. Tymianek suszony, 5. To jest koperek, kurwa, debilu. I cyk. Jest czarny pieprz, jest suszony tymianek, jest... O kurwa, nie ma tu soli. No trudno. Będzie jak będzie. Bo koperku to jest koperek suszony. Kurde, jego mać. No trudno, nie? Zdarzają się błędy najlepszym. Krytyk był niezadowolony, no to jakiś, nie będę się przejmował zdaniem jakiegoś, nie wiem, randoma, nie? Połóż na blaszce do pieczenia. Gdzie mam blaszkę do pieczenia? Tu jest blaszka do pieczenia. Zapraszam pstrąga na blaszkę do pieczenia. Cyk. Cyk. I cyk. I proszę się tu robić. 220 stopni. Potem będzie chrzan suszony i cytryna. No i oczywiście zapomniałem o tym, że muszę kuźwa robić. Proszę mi z tym wyjść. O. Proszę wyjść. Pietruszka, wyjdź stąd. Co bez soli? Ja jestem kucharzem czy ty? Proszę mi stąd. Proszę się nie wpierdalać. Jak ja mówię, że ma być sól, to ma być sól. Cyk. A, i ziemniaki. Zapomniałem, chciałem gotować samą wodę. Ile tych ziemniaków? Nieważne, na oko. O, tu jest ziemniak, patrzcie. Z ziemi najlepszy. Cyk. Mam nadzieję, że sanepid dzisiaj do nas nie przyjdzie. A jak przyjdzie, to nie będziemy się tym przejmować. Tak samo jak krytykiem. Mamy go w dupie. Jakaś sól by się chyba do ziemniaków przydała, nie?
Kurde, no nie mogę przewijać tego głupiego ekranu, jak jestem... O, o, o. Ty, tu nie ma ziemniaków. No okej, no to... Nie muszę tego robić? <laughs> Dobra, jesteś już gotowy, czy nie? Nie, jeszcze chwilę, dobra, jeszcze chwilę. I co tam mam jeszcze? Jakąś... Liście pietruszki 6 gram. Kurde, będę biegał. A nie, przyniosę tu talerz cały i tyle. Już sobie przygotuję. 6. To już jest pewnie gotowe. Jest. Jest gotowe, proszę bardzo. Kurde, talerza nie wziąłem. To za skandal, za strata czasu. Management czasu w moim wykonaniu nie jest zbytnio dobry. Ale czy się tym przejmę? Oczywiście, że nie. Dobra, jedna cytryna leżąca już tu jeden dzień. Raz, proszę bardzo. Cytrynki w ćwiartki i 6 gram pietruszki, proszę bardzo. Cyk. I wydajemy. To będzie muala. Jakbym wiedział, jak umyć kuchnię, to bym umył. Ale nie umyję, bo nie wiem jak. I smaku jest dalej chujowo, ale czas realizacji dalej jest ekscelentny. Można tak w ogóle powiedzieć? Chyba kurwa nie. Ale nieistotne. Kończymy na dziś. Chętnie skończę ten straszny dzień. A nie, ja muszę teraz fazę sprzątania. Dobra, patrz. Sprzątam waflu. Mam mopa, jadę. Patrz. Patrz, jak tu będzie pięknie. Ta gra jest tak zaawansowana, że ma nawet system sprzątania. Ale tego szkła to kurde na pewno nie posprzątam. Mam to w dupie. Cyk. Patrz, jak się ładnie rozmazuje. Nie no, te plany już zostają na zawsze. No to się nawet nie chce zmywać. Halo. Co do piksela trzeba być tutaj. Co do piksela trzeba mieć tu możliwość. A, umyj się! Kurwa mać. Wiesz co? Chuju to mam. Jest tu czysto i zajebiście. Skończymy fazę sprzątania. Dziękujemy. Kończymy ten dzień. Jest wspaniale. Za ten cały dzień zabrało mi umiejętność. To jest skandal. Ale level będzie? Patrzcie, level będzie. Plus 3 do punktów umiejętności. Nie będziemy się tu przejmować.
Dobra, co tu rozdamy sobie? Co tu rozdamy? Dzienne wyzwania. Ja nawet nie mam dziennych wyzwań jeszcze. O co mi chodzi? Dekoracje mam w dupie. Wydaj serię 4 gwiazdek. Albo otrzymać premię. Ja nie wydaję nawet 4 gwiazdek. Tu jest chujowo, ale stabilnie. Zdobywasz więcej punktów sławy. Dobra, daj mi to. Nowy poziom. Płyny kosztują mniej. Produkty kosztują mniej. Ja bym chciał się dowiedzieć, jak korzystać z tych <laughs> możliwości kupowania tych rzeczy, bo nie umiem. Ech. Proszę tutaj nie mówić o stronach z niebieską stroną, niebieskim logo na tym czacie, bo to jest porządny czat, proszę państwa. Halo, tak się nie godzi. Dobra, ja bym chciał... O, mogę zadzwonić? Nie mogę. Dobra, to trudno. Tryb relaksu, nieaktywny, uwaga. Ja mam jakiś tryb relaksu? Nie, a właśnie, to jest ten, okej. Menadżer przepisów. Jak ja mam kupować rzeczy? Gro! Powiedz mi. Ja nie umiem. Walentynki, o Boże. Ja to chcę. Zobaczcie, jak switaśnie będzie. O mój Boże. Czy to nie jest wspaniałe? Jakie piękne balony. Jakie piękne balony, jakie serduszka. Wspaniale, jest wspaniale. W ogóle ja tak się rozgadałem i zapomniałem zakończyć odcinka na YouTubie, także <clears throat> dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostaw łapkę, zostaw komentarz, będę bardzo wdzięczny. I do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko.